Hej, za mikrofonem Wojciech Bezi Wróbel i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym i zarazem ostatnim w tym sezonie odcinku BEZInfo. Jak wiecie, bez info nie da się żyć, więc zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku między innymi pięciokrotny challenger Magifelixa, nowa drużyna Zamulka, owoc kolaboracji Fnatic i Gucci oraz finały eduesports League. W niedzielę dwudziestego ósmego czerwca ukoronowaliśmy nowego mistrza rozgrywek akademickich. W playoffach eduesports znalazły się trzy drużyny, które w poprzednich edycjach nie miały okazji zaprezentować się na tym etapie rozgrywek. Czwarta ekipa to weterani z Politechniki Gdańskiej, którzy w półfinale po zaciętym boju zwyciężyli dwa do jednego z Uniwersytetem Ekonomicznym w Katowicach. Z drugiego starcia półfinałowego zwycięsko wyszli zawodnicy Akademii Górniczo-Hutniczej, wygrywając dwa do zera z Polsko-Japońską Akademią Technik Komputerowych. W wielkim finale A G H wygrało pierwszą mapę rzutem na taśmę po ponad czterdziestominutowej walce. W drugiej odsłonie tego pojedynku nie dali jednak już przeciwnikom żadnych szans i ostatecznie triumfowali dwa do zera. Lwy z Politechniki Gdańskiej trzeci finał z rzędu musiały obejść się smakiem i zadowolić drugą lokatą na podium. W zeszły czwartek poznaliśmy kolejny efekt współpracy Fnatic oraz Gucci. Okazał się nim limitowany model zegarka Dive w kolorystyce charakterystycznej dla barw zespołu. Nie zabrakło również loga ekipy na tarczy i innych akcentów nawiązujących do esportowej drużyny. Cena, jak mogliście się spodziewać, dość wysoka, bo tysiąc trzysta pięćdziesiąt euro, czyli około sześć tysięcy złotych. Zamulek znalazł dla siebie nowy dom, jednak wbrew przewidywaniom nie zasilił on szeregów orłów. Sam Dominik sugerował na swoich mediach społecznościowych, że podpisał kontrakt z Pride, ale ostatecznie zasilił on szeregi Komputronik Heat. Dotychczasowy A D carry Biosun nie opuszcza drużyny, jednak do końca splitu z powodów prywatnych zasiądzie na ławce rezerwowych. Midlaner Akademii Fnatic, magifelix, wbił Challengera na pięciu kontach, na każdym z nich grając inną z pięciu ról. Co więcej, jego konto midlanerowe piastowało pierwszą lokatę w rankingu na początku tego sezonu, a konto, na którym grał topa, najwyżej osiągnęło top dwa. Dwudziestolatek ustanowił swego rodzaju rekord, ponieważ nikt wcześniej tego nie dokonał. Tym bardziej zadziwia brak większych sukcesów na scenie esportowej pomimo tak znakomitych osiągnięć na solo queue. To już był ostatni odcinek BEZInfo w tym sezonie. Przede wszystkim dzięki za oglądanie materiałów do końca. Nie musicie zostawiać lajka, ale dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze coś podobnego z moim udziałem. Pozdro dla was i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.